Witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną inspiracją dla Craft Passion, ale zanim zabierzemy się do wspólnej pracy, chciałabym Wam zaprezentować nasze wykrojnikowe nowości. I są to trzy nowe wykrojniki. Przede wszystkim jest to serwetka, którą zaprojektowała dla Craft Passion Marta Design. I to jest taka serwetka kwadratowa. Ona ma wymiary około 8,5 na 8,5 cm. I dodatkowo można też wyciąć nią taką koniczynkę. Ja sobie już tą koniczynkę wyłamałam, ale zanim tą koniczynkę się wyłamie, ona jest zamontowana tutaj na środku, więc macie dwie opcje. Albo wycinać coś takiego, czyli wytnie Wam koniczynkę na środku, co w zasadzie nie ma znaczenia, bo i tak można potem tę część tutaj zasłonić z tą dziurką, powiedzmy. Albo po wyłamaniu koniczynki będzie wykrajać Wam taki kształt, czyli tutaj będą te wytłoczenia i środek cały, że tak powiem, zamknięty, zagospodarowany papierem wciąż. Także to jest nasza serwetka, bardzo piękna, ażurowa. Dobrze się z niej wypadają z niej te kawałeczki papieru. Także nie musicie się martwić, że mimo tego, że ażurowa, to ciężko będzie ją wyciągać. Na spokojnie, ja szczotkę używam do wykrojników, do czyszczenia i spokojnie wszystko wychodzi. Drugi wykrojnik to jest wykrojnik, który pasuje do naszego wykrojnika, który już jest jakiś czas na rynku. To jest wykrojnik Alby, takiej komunijnej. I on świetnie sprawdza się w zestawie z tym oto wykrojnikiem. Tutaj mam wykrojnik dziewczynki, jest też dostępny wykrojnik chłopca. Ta Alba idealnie pasuje właśnie w połączeniu z tym wykrojnikiem chłopca i dziewczynki, więc możemy sobie przygotować pierwszokomunijne projekty. I ja tutaj Wam pokażę skrapki. Na razie mam wycięte Albę. To jest Alba wersja, powiedzmy, dla chłopca. Tutaj można sobie dołożyć wersję dla dziewczynki, taki kołnierz na wierzch. Tak. Tutaj mamy do Alby ten pasek. Ja sobie akurat tu w złotym papierze wycięłam, będziemy go dzisiaj w projekcie używać. Dodatkowo wykrojnik jeszcze wycina taką książeczkę z krzyżykiem. Też można ją sobie zrobić warstwowo, czyli na przykład książeczkę wyciąć na biało albo na czarno i dodać na przykład złoty krzyżyk i spokojnie nakleić na postać chłopca lub dziewczynki. Także to jest ten wykrojnik.
To sobie jeszcze będziemy na nim dzisiaj pracować. I ostatni wykrojnik to jest wykrojnik listka, takiego podwójnego, takiej gałązki. Te listeczki są bardzo podobne do wykrojnika, który też już jest dostępny w Craft Passion, takiego wianuszka z listkami. Z tego co wiem, to tego wianuszka już nie będziemy mieli, natomiast w zamian <laughs> mamy gałązkę i swobodnie z takiej gałązki nawet też taki wianek można ułożyć. I szybciutko Wam jeszcze pokażę skrapka. Tak wyglądają wycięte listki. Jak widzicie, są bardzo delikatne. Można rozdzielić te dwie części od siebie i też użyć jakby osobno. Ja dzisiaj na pewno będę rozdzielać te listki, także zobaczycie, jak można je do jakiejś niedużej kompozycji też użyć. Także to są nasze nowe wykrojniki dostępne w Craft Passion. A teraz już przechodzimy do wspólnej pracy i dzisiaj ja bym chciała wykonać z Wami właśnie projekt komunijny oparty już na tych naszych nowych wykrojnikach. Będzie to projekt komunijny dla dziewczynki, taka pamiątka na komunię. Teraz zanim się zabierzemy do wspólnej pracy, chciałabym najpierw Wam powiedzieć, co będzie nam potrzebne do wykonania naszego projektu. Przede wszystkim będzie nam potrzebna baza na kartkę. Ja już sobie taką bazę przygotowałam. To jest baza kwadratowa wykonana z papieru wizytówkowego, nieco błyszczącego i ona ma wymiary 14 na 14 cm. Będziemy sobie robić tak pionowo kartkę. I ja sobie akurat do wykonania mojej kartki wybrałam 3 arkusze, w związku z tym, że to będzie projekt dla dziewczynki, to mam arkusze tak. To jest arkusz z kolekcji White and Gold <clears throat> i jego damy jako podstawę. Jakby okleimy bazę kartki naszej tym arkuszem. Potem przygotowałam sobie arkusz z kolekcji Cozy Cottage and Gold, właśnie ten różowy. I na koniec chciałabym użyć arkusza Romantic z kolekcji Romantic Day and Gold, to też jest kolekcja i to jest arkusz 02 Romantic Day. Także tak się prezentują arkusze, które nam będą potrzebne. Dodatkowo mam jeszcze zostawiony tutaj kawałek właśnie tego papieru wizytówkowego, z którego robiłam bazę, bo z niego będę wycinała albę i serwetki. Tutaj mam też taki lustrzany papier złoty, <coughs> przepraszam, bo z niego właśnie wycinam elementy do alby. Także to się nam przyda na pewno. Przyda nam się może pensetka, tak myślę, bo jednak w tym wykrojniku, gdzie mamy elementy drobniutkie, wykrojnik dziewczynki i wykrojnik ten komunijny, przy sklejaniu tych elementów może nam się przydać pensetka, coś do przytrzymania tych drobnych elementów. Oczywiście klej, nożyczki, klej na gorąco.
I możecie też sobie przygotować foamiran. Ja co prawda kwiatki, albo użyć na przykład gotowych kwiatków. Ja co prawda kwiatki już mam gotowe, bo to są takie całkiem prościutkie kwiatki. One są tylko na żelazku zrobione. Dzisiaj będę korzystać z takich kwiatków zrobionych z foamiranu. One są podobne do tych kwiatów wiśni, takich papierowych. Ja użyłam do nich wykrojnika, zaraz Wam powiem dokładnie którego. To jest oczywiście zestaw wykrojników kwiaty numer 7. I użyłam sobie do stworzenia tego kwiatka, tego wykrojnika. Wycięłam dwa razy ten kształt i jeden zawinęłam w jedną stronę żelazkiem, drugi w drugą i po prostu skleiłam ze sobą dwie części, przeciągnęłam pręciki i kwiatek jest gotowy. Natomiast te maluszki to też one są tylko na żelazku zrobione i wklejony jest do środka pręcik. I te maluszki stworzyłam wykrojnikiem, tym całkiem najmniejszym z tego kompletu, takim pięciolistnym. Jak mi się uda do niego dotrzeć, to Wam go zaprezentuję. To jest ten taki maluszek. Także to są kwiatuszki, które powstały z tego zestawu wykrojników. Także to jest pierwszy zestaw wykrojników, który użyłam. Kwiaty numer 7. I kwiaty już sobie tutaj odłożę. Kolejne to oczywiście nasze listki nowe. Je wycięłam sobie w papierze. To jest papier czerpany, taki zielony. Także sobie też już tutaj odłożę. Wykrojnik też odkładamy. Tak, kolejne listki, które sobie przygotowałam, to jest taka gałązka numer 7. To jest mój nowy nabytek też. I te gałązki wycięłam w tym samym papierze, którym będziemy oklejać bazę kartki, czyli w tym z kolekcji White and Gold ze skrawków. Można swobodnie takie listki powycinać. Tu sobie odłożymy wszystkie elementy. Kolejne wykrojniki, które będą nam potrzebne, to oczywiście wykrojnik dziewczynki. Ja sobie tutaj wycięłam dziewczynkę, wycięłam sobie włosy i wycięłam sobie opaskę i buciki. I opaskę i buciki też są wycięte z tego arkusza, z którego wycinałam te listki. Natomiast dziewczynka jest wycięta też z arkusza z kolekcji Cozy Cottage and Gold. To jest taki arkusz z jednej strony wnuty, a z drugiej strony jest właśnie taki jasny. I ja właśnie zazwyczaj te dzieciaczki wycinam w tym arkuszu. Także dziewczynkę sobie tu odłożymy, bo ją będziemy na początku sklejać.
Oczywiście Alba. Alba właśnie jest wycięta w tym papierze, z którego jest baza kartki zrobiona, z takim delikatnie jakby takie błyszczące są elementy w środku w papierze. I tutaj są te złote elementy. I tu mam jeszcze maleńki złoty krzyżyk, który też będę naklejała na albę. I oczywiście nie mogło zabraknąć serwetek. Nasza nowa serwetka, to już Wam pokazywałam, jak jest wycięta. Prezentuje się to w ten sposób. I ją też wycięłam w papierze, z którego robiłam bazę do kartki. I mam oczywiście serwetkę moją ulubioną, to jest serwetka owalna z listkami. I ją wycięłam sobie w papierze, z którym będę tutaj już na wierzch naklejać. I taki element z różowego papieru też sobie wycięłam. Także to są nasze serwetki. Wykrojniki już możemy sobie odłożyć. Przyda nam się też taśma dystansowa oczywiście. Zaraz sobie ją przygotuję. I może najpierw, zanim zrobimy resztę kompozycji w przyspieszeniu, zrobimy sobie, najpierw skleimy sobie wspólnie tę dziewczynkę. Ja do farbowania włosów używam sobie tuszu Distress Oxide w kolorze Vintage Photo, więc od razu to sobie zrobimy. Ja już kiedyś pokazywałam, jak taką dziewczynkę skleić. Też Ola Ziomek kiedyś pokazywała na filmie dla Craft Passion właśnie, jak się skleić tą dziewczynkę. Te dzieciaczki chyba w ogóle jak skleić. I ona tam dała bardzo fajną radę, z której ja też zawsze korzystam. Mianowicie, żeby delikatnie skrócić szyję tej dziewczynki, czyli odciąć jej po prostu głowę, jakkolwiek to <laughs> makabrycznie brzmi. I przykleić ją nieco niżej na tej szyi i ja to też za chwilkę zrobię. Tu mamy włosy pofarbowane. Tak. To już sobie możemy odłożyć. I teraz właśnie najpierw zrobimy z tą szyją. O, tutaj jest kreseczka i śmiało można delikatnie według tej kreseczki obciąć i przykleić nawet na dwustronną taśmę klejącą. Ja dam kropkę kleju i potem jeszcze taśmą podkleję z drugiej strony, żeby to się na pewno trzymało. Ok, musiałam sobie odepchać klej. Dosłownie małą kropeczkę dajemy kleju.
I przyklejamy sobie nieco niżej tę główkę. O, w ten sposób. Tak. I teraz jeszcze ja tylko sobie tutaj delikatnie z drugiej strony podkleję kawałkiem dwustronnej taśmy klejącej, żeby na pewno się nam wszystko ładnie trzymało. Dobrze, teraz możemy sobie założyć te włoski i ja robię to tak, że tę głowę tu sobie przekładam, o, w ten sposób i opieram po prostu jakby te włosy na uszach dziewczynki i też tu oczywiście trzeba podkleić. Nie za dużo tego kleju, bo te elementy wszystkie są bardzo drobne. I na to nakleimy sobie też grzywkę. Tak. I teraz tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, tutaj jest takie miejsce, tak jakby taki okrąg, taki o półkole bardziej bym powiedziała zaznaczone. I na to półkole ja sobie zamontuję tę naszą drobną opaskę. Ona jest właśnie wycięta z tego delikatnie pozłacanego papieru, także będzie się nam ładnie prezentować. Tak. Tak to wygląda. I teraz jeszcze ubiorę dziewczynkę w buciki. Jeden widzę, mi się tu dostał pod kalkę moją. Dobra, i teraz mamy buciki. Drobniuteńkie. Też wycięte w tym papierze pozłacanym. Więc je sobie przykleimy. Tak. No. Chyba jeszcze raz. Dobra, teraz powinno być dobrze.
Dobrze, buciki są. Tak. I teraz już będziemy mogli sobie sklejać albę. Ja proponuję najpierw nakleić ten kołnierz na albę. W ten sposób. Tutaj macie wszędzie takie linie. To spokojnie wzdłuż tych linii możecie sobie sklejać. Tak. Żeby nam ramię nie wystawiało. I teraz od razu krzyżyk sobie wkleimy. Ja może tutaj posmaruję klejem. I tu nam się właśnie przyda pensetka. Jak mi się uda nią złapać, powinno się udać. Albo i nie. Zrobimy tak. <laughs> Dobra, mamy to. I teraz jeszcze pasek. I co ja robię przy pasku? Tutaj, jak zobaczycie, jest taka bardzo maleńka dziurka. I przez tę dziurkę ja przełożę sobie najpierw ten pasek. I dopiero teraz to całe przykleję. O, dopiero teraz będę to całe przyklejać tak przełożone. Możecie jeszcze ewentualnie zrobić jedną rzecz. Tutaj pod rękawami też jest przestrzeń. I ten pasek delikatnie tutaj, o, podłożyć pod spód, żeby to nam się wszystko ładnie schowało. I wygląda to w ten sposób. I teraz już nie pozostaje nam nic innego, jak ubrać naszą dziewczynkę w albę. Naklejamy po prostu albę na postać dziewczynki. No.
I wygląda to w ten sposób. Teraz jeszcze możemy jej podkolorować nieco policzki. Ja zaraz Wam powiem, jak to robię. <laughs> Najpierw przyda mi się różowy Jelly Roll i Wink of Stella. Można to oczywiście zrobić też tuszem. Ja mam taką metodę, ponieważ mam taki błyszczący Jelly Roll, to jest Jelly Roll taki z gwiazdką. One chyba się nazywają Stars czy Starry, nie wiem, nie pamiętam. I sobie wystarczy delikatnie tym Jelly Rollem, on jest taki właśnie błyszczący, pokolorować na kawałku papieru. Nie daję go bezpośrednio tutaj na policzki dziewczynki, bo się boję, że będzie za intensywnie. I delikatnie pędzelkiem z wodą nałożę kolorek na jej policzki z dwóch stron. I wygląda to tak. I też samym już tym długopisikiem to bardzo delikatnie poprawię jej usta, żeby się nam odznaczały. I co? Oj, przepraszam Was bardzo. I co jeszcze zrobiłam? Jak poprzednio sklejałam tą dziewczynkę, wzięłam po prostu ołówek automatyczny i bardzo, bardzo delikatnie poprawiłam jej brwi i te oczki małe zaznaczyłam bardziej na ciemny kolor. O, i tak to wygląda. I w ten sposób nasza dziewczynka ma bardziej wyraźną buźkę. Także naszą dziewczynkę już mamy sklejoną i teraz zabierzemy się do tworzenia całej reszty kompozycji. Widzimy i słyszymy, znaczy słyszymy się na końcu, a teraz zapraszam do wspólnej pracy.
Ok, nasza karteczka skończona. Jak widzicie, jest dość delikatna. Nie ma tutaj nie wiadomo ilu dekoracji. Tak się prezentuje nasza kompozycja. Listki, jak widzieliście, fajnie da się podzielić na różne sposoby. Ja po tej stronie podzieliłam na bardzo drobne kawałki. Tutaj właściwie tylko podzieliłam na dwie części i dodałam jeszcze tutaj kawałek, który mi został. Można też sobie ułożyć z tego wianek i też będzie pięknie. Nasza serwetka, ta kwadratowa, ja jej użyłam tutaj w drugą stronę, ją odwróciłam i jest bardziej takim rombem, ale dzięki temu mamy tutaj po brzegach jeszcze takie wyciągnięte elementy na boki. I fajne tło jest pod spodem, warstwowe. Także tak się prezentuje moja wersja kartki jako pamiątki na pierwszą komunię świętą dla dziewczynki. Spokojnie możecie sobie wykonać też wersję dla chłopca z tego wykrojnika chłopięcego. Też będzie się na pewno ładnie prezentować. Zresztą na naszym Facebooku Craft Passion, z tego co pamiętam, Monika przygotowywała właśnie już wycięte dziewczynki i chłopców i tam też chłopca możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Moja propozycja jest taka. Zapraszam do sklepu Craft Passion oczywiście. Wszystkie produkty, właśnie produkty, wykrojniki, papiery, których użyłam tutaj przy tworzeniu mojej kartki, będą podlinkowane we wpisie na blogu z tą karteczką, na który Was serdecznie zapraszam. A na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!